I ten dżingiel w głosach, Państwo jeśli dobrze posłuchają, tam jest słychać Krzysztofa Skowrońskiego. Gościem poranka WNET o godzinie ósmej pięćdziesiąt jeden jest Małgorzata Sołtyk, Solecka, przepraszam, przepraszam, Medycyna Praktyczna, portal. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pani jest dziennikarzem, ja jestem dziennikarzem. Proszę powiedzieć, w jakiej sytuacji zdrowotnej są w tej chwili Polacy?
No jeśli chodzi o dostęp do um, usług medycznych, no to nie jest dobrze. Po prostu od miesięcy w zasadzie cały system jest zablokowany i y, skierowany głównie na y, pomoc dla pacjentów y, z COVID dziewiętnaście, co jest, co może się nam oczywiście nie podobać, ale co jest konieczne i zrozumiałe, bo ciężki przebieg tego zakażenia to po prostu oznacza duszenie się i tym ludziom trzeba pomóc natychmiast.
To jest, jak wiadomo, że doraźnie działamy w fali pandemii, ale jak na przykład wygląda stan zdrowia psychicznego Polaków? Co się dzieje z nami w momencie, kiedy zostaliśmy tak zamknięci?
To tutaj trudno przesądzać. Takie najprostsze oczywiście diagnozy mówią o tym i prawdopodobnie one są prawdziwe, że z tej pandemii wyjdziemy, część z nas wyjdzie bardzo mocno pokiereszowana psychicznie, bo takie przewlekłe zamknięcie, samoizolacja, czasami to jest izolacja wymuszona, jak w przypadku seniorów na przykład, to nie jest ich decyzja. Przewlekły stres, który dotyczy i młodszych, i starszych. Młodsi, bo są oddzieleni od rówieśników, starsi, bo się boją o utratę pracy albo ją stracili. No to musi się odbi- odbić na zdrowiu psychicznym, aczkolwiek nie ma w tej chwili takich jednoznacznych już dowodów na to, że w tej chwili się dzieje coś bardzo złego. Na przykład takim dość zadziwiającym, choć może zrozumiałym objawem tego, że niby wszystko jest w porządku, jest to, że na oddziałach psychiatrycznych dla dzieci i młodzieży spadła liczba zgłoszeń dotyczących prób samobójczych, co psychiatrzy jednoznacznie interpretują jako dowód, że najbardziej stresogennym i powodującym takie myśli czynnikiem jest szkoła, ta realna szkoła. Nie zdalne nauczanie, tylko po prostu szkoła w realu.
To, że zdrowie jest zawsze jednym z tematów bardzo, które interesują naszych czytelników, słuchaczy, widzów, to wiemy, czy w dobie pandemii i w ramach kryzysu zdrowia jest jeszcze większe zainteresowanie tą tematyką, którą się pani zajmuje?
Tak, to pokazują wszystkie y, takie ośrodki, które y, badają y, liczbę odsłon y, dotyczących serwisów zdrowotnych. To zwłaszcza było widoczne podczas y, wiosennej y, fali pandemii, kiedy wszystkie serwisy, dotyczy, które opowiadały o, opowiadają o zdrowiu, mówię o mediach, nie tylko o serwisach internetowych, bardzo zyskiwały na odsłonach, na liczbie użytkowników. I myślę, że ten trend, ja tego w ostatnich tygodniach i miesiącach nie śledziłam, ale jestem niemal pewna, że to się utrzymuje, chociaż już bez takiej dynamiki oczywiście.
Jaki jest barometr pani zdaniem pandemii? Kiedy de facto będziemy mogli odpocząć psychicznie od tych informacji, które ciągle do nas docierają?
No ja się obawiam, że to się nie stanie w ciągu najbliższych trzech miesięcy. Myślę, że bardzo mało prawdopodobne jest to, że będziemy mogli nie całkowicie zapomnieć, ale już tak w cudzysłowie mówiąc wyluzować za pół roku. Byłoby to bardzo dobre, ale to zależy od naszych indywidualnych decyzji, tak? Od tego, od, po pierwsze od decyzji, czy się zaszczepimy i tutaj są takie osoby jak na przykład ja czekam na szczepionkę i można powiedzieć <laughs> odliczam dni. Natomiast no, jest dużo osób, które albo się wahają, albo wręcz są przekonane, że się nie będą szczepić. Im więcej takich osób będzie, to tym dłużej będziemy czekać na, na tę tak zwaną normalność.
Czy widzi pani nowe objawy chorób? Znaczy, czy pojawiły się w tym czasie, kiedy mówimy ciągle o pandemii, jakieś inne choroby, które powinny niepokoić albo zmienić polską, w ogóle światową służbę zdrowia?
Znaczy tutaj jest y, ogromnym wyzwaniem i tutaj nie ma żadnych wątpliwości, będzie onkologia, dlatego że ten utrudniony dostęp do y, ochrony zdrowia y, powoduje, że Polacy, ale nie tylko Polacy, bo są już doniesienia z całej Europy, W Wielkiej Brytanii były zrobione takie bardzo dokładne badania o tym, że pacjenci zgłaszają się do lekarzy, do specjalistów, do szpitali już w bardziej zaawansowanych stadiach rozwoju nowotworu, bo tutaj każde kilka miesięcy w pewnych rodzajach raka i na pewnym etapie jego rozwoju, no to jest kwestia życia i śmierci. A u nas, chociaż onkologia nie jest sama w sobie zablokowana covidowo, o tym trzeba pamiętać, to jednak jest utrudniony dostęp do, zarówno do lekarza podstawowej opieki zdrowotnej, który podczas takiej wizyty twarzą w twarz łatwiej niewątpliwie rozpoznaje symptomy choroby niż przez teleporadę i przede wszystkim do takiej wstępnej diagnostyki. No i tutaj w zakresie chorób nowotworowych to będzie wyzwanie nie tylko dla Polski, ale dla całej Europy. Dla nas szczególnie, bo wobec Europy jesteśmy bardzo opóźnieni i w leczeniu nowotworów zacofani.
To życzę zdrowia nam wszystkim i pani bardzo serdecznie dziękuję za rozmowę. Gościem poranka WNET była Małgorzata Solecka, Medycyna Praktyczna. Proszę zajrzeć na portal, bardzo ciekawe teksty. Serdecznie dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
A teraz kończąc poranek WNET, dziękuję, dziękuję Państwu za ten wspaniały poniedziałkowy dzień. Rozpoczęłam go o godzinie siódmej siedem muzyką, ale niestety nie mogę skończyć, bo Darek tu, Darek Konkol, który realizuje audycję, macha głową przecząco, ale to zależy, w którym języku będziemy rozmawiać, bo zaprzeczenie czasami może być potwierdzeniem. A chciałam zagrać Franka Sinatrę. No nic, może następnym razem. Życzę Państwu wszystkiego dobrego w tym czasie. Dziękuję Helenie Gruszewskiej, która nie śpiąc po nocach białoruskich dziś wydaje poranek jak co tydzień. Dziękuję Darkowi Konkolowi za zrealizowanie audycji. Ja nazywam się Katarzyna Adamiak. Wracam do Państwa za tydzień i wtedy dwudziestego siódmego w poniedziałek zrobimy podsumowanie roku krajowe. Wydawcą poranka będzie Adrian Kowarzyk i Krzysztof Skowroński. Proszę nas słuchać. Przez cały tydzień będziemy podsumowywać ten, ten dziwny, specyficzny rok. Więc jeszcze raz zdrowia i oczekiwania na te najważniejsze wydarzenia, które w tym tygodniu już przecież będą miały miejsce. Do usłyszenia.